Dobra, no to kontynuujemy nasze nagranie Counter-Strike Go. Teraz jesteśmy na serwerze... Dobra, biorę terrorystów, wiesz?
I mi już dołącza w tej chwili.
Aha, dobra. Mam obraz. Ten serwer już jest skonfigurowany, wiesz, dobrze. Tylko nie wiem, czemu na serwerze było trzydzieści dwie osoby, a tutaj widzę tylko... Chyba że widzę tylko te najlepsze. Jak myślisz?
Nie mam pojęcia, zaraz wbiję, bo na razie jeszcze mam...
Czy gra się po kolei może?
Jak widzę Office'a, to zdaje mi się, że wbiłeś do trybu klasycznego, także...
No, powiem ci, że będzie, może być bardzo ciężko na tym, w tym trybie.
Drużyna jest pełna, drużyna jest pełna, a dołączyłem do counterterrorystów tam, gdzie teoretycznie ty byłeś.
Nie no, więcej ich jest na mapie. Widzę pięciu, już tylu ich zginęło, ten to on, oni chyba grają po tych y, ośmiu. Czy szesnastu w teamie? Możliwe to jest.
No to prawdopodobnie. Tak, tak, wiesz co, te właśnie gry C S, C S mają to fajne, że tak jakby wiesz, Valve nie ogranicza ludzi do tego, co oni chcą zrobić, tylko pozwala im, wiesz, na przykład, nie wiem, ustawić jakąś tam konkretną ilość osób.
Czekaj, ten Dump jest najlepszy, to na niego będziemy patrzeć. The Office, ale dostał, ale dostał flesza.
Ja tu widzę jakiegoś so-so. Niestety nie mogę zmienić, bo to jest tylko widok na naszych. Strasznie się kampi.
A ty jesteś...
Ja jestem w C T.
I co, będę teraz grał czy nie? Kurde, ile on ma kasy.
Ty też jesteś w C T, nie?
Tak, ja muszę teraz kupić, ale że ja się nie znam, to daję autozakup i on mi wybiera kałacha i jestem już ucieszony.
Ja sobie wezmę M P siedem, przetestuję sobie nową broń, kamizelka kuloodporna. Jeszcze do tego hełm i jedziemy dalej.
Wiesz co, gdzie jest ten koleś? O, jest ten Dumpak. Ja będę za nim biegał, bo on chyba wie, o co chodzi.
Ja tą mapę akurat znam z Counter Strike'a Source, także...
No ja nie znam, znaczy ja pamiętam, że był The Office, nie? I każdy grał w The Office, ale... O fuck, ale fajny ogień, ale super ogień się zrobił.
Ja Office'a strasznie lubiłem swojego czasu.
Czy nie da się gdzieś wejść?
Koktajle Mołotowa wyglądały świetnie, to muszę przyznać. Ach! Tyle w niego wymarnowano, amunicji, nic mi się nie stało, tylko że tak strasznie głupio waliłem full auto.
O kurde, wychyliłem się tylko i dostałem od razu.
Ale tutaj kurczę nie złapię mnie na ognia. Zaraz zobaczymy.
Granat.
Czekaj, czy ja na pewno jestem w twoim teamie? Ty jesteś kanterem czy terrorystą?
Nie wiem, ale ktoś... Ja jestem terrorystami, chyba.
Aha! Ciekawe, czy teraz mogę zmienić team.
Przynajmniej wszyscy jesteśmy tymi terrorystami. siedemset golda dostałem, nie wiem za co.
Dobra, tak, wbiłem do twojego teamu, to pogramy trochę razem.
Oni tu nie mają innej drogi do nas, że tak wszyscy strzelają się tam?
Wiesz co, tutaj jest tak, że są tylko na tych mapach takich klasycznych są tylko dwie w sumie drogi zwykle, którymi mogą się do was dostać.
O kurde, swojemu strzeliłem po plecach.
I są tylko jakieś jeszcze powiedzmy dodatkowe punkty, jakimi można się do tych dróg dostać, nie? No ale tak to zwykle mają tylko dwie możliwe drogi wejścia.
O, wygraliśmy, ale kompletnie nie wiem, jak to się stało, bo nie, chciałbym mapę zobaczyć, wiesz, jak ten...
Jak wygląda cała. Na razie to wiem, że jest tunel i ten. <laughs> Tu widzę trzy drogi wyjścia stąd na mapie, przynajmniej na minimapie. Wszyscy biegną tam, a jakbym tu pobiegł?
Dobra, właśnie biegnę za tobą, zobaczymy jak tam pójdzie. Tam biegniesz do jednego z wejścia terror, y, counterterrorystów.
No biegnę, biegnę, w lewo pobiegłem. Nie wiem, gdzie ich, wiesz, nie wiem, nie wiem, gdzie ich się mogę spodziewać.
Aj, ale dostałem headshota. Czy kogoś zabiłem w ogóle jeszcze w tej rundzie? Chyba nie.
No ja tu biegnę za typami.
W ogóle nawet nie widzę. Tą tabelę mogliby trochę poprawić, tak żeby jak jest więcej graczy, to może żeby ich było widać więcej, bo tak to widać tylko kilku najlepszych. To jest trochę bzdurne. W ogóle dla mnie ta tabela ze starszych C S-ów jest tysiąc razy lepsza. Jest jakaś taka mało czytelna.
Nie wiem, o co chodzi, ale... Czekaj, bo ja się tu strzelam. Widzisz, gdzie ja jestem w ogóle?
Patrzę. Trochę dużo was jest. O, widzę, jesteś teraz na spawnie C T ku.
Dobra. Tak? Mogę być na ich spawnie.
Tak.
A gdzie mamy bombę? Ja nie mam bomby.
Nie ma, tutaj jest, tutaj, tutaj y, muszą odbić y, zakładników.
Aha, potem z nimi wracają, tak?
Terror... C T tak muszą tutaj wrócić na ten punkt, żeby, żeby wygrać rundę, albo pozabijać was wszystkich, krótko mówiąc. I taka dobra informacja, że jeżeli widziałbyś jakiegoś C T K z hostami, to po prostu nie zabijaj hostów, bo ty też za to tracisz jakby kasę, nie?
Fuck. Ale do mnie strzelają.
Właśnie widzę, tam jest jeden typek.
No. Powiem ci, że jestem w potrzasku.
Jakby...
Ilu ich jest? Jeszcze zostało?
Nie mam pojęcia, bo niestety nie widzę tylko naszych. Mam kamerę tylko na naszych, jest takie ograniczenie.
Ale jak taba naciśniesz, to są jeszcze jacyś.
Są! Widzę, widzę, że niby wszyscy są martwi, ale nie są wszyscy pokazani, którzy są na serwerze. Bo faktycznie jest więcej osób, ale no mówię, ta tabela jest trochę zwalona w porównaniu do tych starych C S-ów.
No tak, bo... Kurde, nie ma typa. Gdzie on się schował?
Nie mam pojęcia jeszcze. Widziałem gdzieś gościa, ale być może chyba uciekł, uciekł po hosty, wiesz?
Chyba strasznie dużo nas zostało, a on tylko jeden. Jest gdzieś tu w budynku. Dobra, wygraliśmy.
Dobra, już załatwili.
Dużo kasy dostałem, nie wiem, co sobie mam kupić teraz.
Kamizelkę na przykład kup.
A nie mam kamizelki!
A nie, masz, kupiłeś. Właśnie zobaczyłem jeszcze przez chwilę.
Nie, nie chcę, zamknij, nie chcę ten, chcę sprzęt.
Gdzie tu jest karabiny? A powiedzmy, że oszczędzimy trochę kasy.
A mogę na przykład granat? O.
Ale w końcu są normalne nazwy broni. Poprzedni C S miał w ogóle jakieś dziwne nazwy.
Granat hukowy mam. Jakbym jeszcze wiedział, jak ta mapa leci.
A, niedobrze. O, co za genialny gostek.
Kurde.
Rzucił nam flesze po prostu pod oczy.
Wiem, wiem, widziałem, rzucił w nas.
Ja mam nadzieję, że udało mi się wycofać.
Ja im rzuciłem, ale nie wiem, czy to pomogło coś.
Nie, przyblo- przyblokował mnie jakiś typek. Widzę, że starał się uciec, a ten mnie blokuje. Po prostu geniusze.
I teraz wyjdę, to to będzie mnóstwo, mnóstwo ludzi.
Heh, jakiś glitch w grafice, widziałem, widziałem przez ścianę.
Heh.
Może mi się to uda powtórzyć, nie? Ci tu żyją jeszcze, czy nie?
Gdzie oni sobie? No żyją, żyją. O, chyba wbiłem się w ich gniazdo. Ale ile ja w niego wpak- ile ja w niego wpakowałem i on nie zginął?
Koktajl Mołotowa ktoś rzucił.
To było dziwne, wyjątkowo.
Kurde, wlazłem, za, za, zaszedłem ich od tyłu. Ale nie wiedziałem w ogóle, gdzie to dokładnie jest, wiesz, coś, co się gdzie dzieje, nie?
Mam wrażenie, jakby trochę więcej trzeba było teraz wpakować w kości, albo statystyki broni się mocno pozmieniały, bo...
A może mają więcej tego, no nie wiem, ja ciągle z tym kałachem biegam. Jakbym teraz mógł na przykład zakupy zrobić, to by było fajnie, ale wiesz. Nawet nie wiem, ile mam kasy.
Znaczy powiem tak, jeżeli na przykład masz mniej kasy, to możesz sobie kupić tam Galila, bo Galil ogólnie jest tańszy, ale też w miarę efektywny. To jest ta pierwsza broń.
A kałach co, słaby jest?
Nie, kałach jest mocniejszy, teoretycznie, tylko kosztuje więcej, tam siedemset dolców więcej.
A, no ale ja mam ileś tam, dużo mam chyba kasy. Nie wiem, ile mam właściwie.
Ja też nie wiem, ile mam w tej chwili. Czy gdzieś to pokazuje?
Ten typo ma szesnaście tysięcy.
Nie, niestety nie pokazuje. Pokazuje tylko tych, co...
A nie wiem, gdzie są ci niby cywile cali.
Są na naszym spawnie.
No to ładnie, my musimy, no oni muszą nas wszystkich zabić albo nas ominąć, tak?
Tak.
Ja mam dwanaście tysięcy.
Tutaj, tutaj zobacz, tutaj stoją. A to masz kupę kasy. Ja sobie jeszcze raz kupię Galila.
Kupię sobie Siga, kamizelkę i tyle.
Hosty teraz fajnie wyglądają. Bardziej realistycznie bym powiedział. Ale ktoś tam dostał ze snajperki.
O kurde. Aaa! No nie, taką super broń miałem i zginąłem od razu. Powiem ci, że ta postać szybko biega, ale jak zaczynałem strzelać, to tak jakby spowalnia, czy mi się zdaje.
A ja mam szansę zajścia ich od tyłu. Nie wiem. Znaczy wiesz co, możesz biegać różnie w zależności od tego, jaką giwerę masz.
Mhm.
Ciężar, ciężar broni ma wpływ na to, jak biegasz. I nie wiem, czy jak wyjmujesz nóż, to nie biegasz szybciej.
Biegasz na pewno, bo z nożem biega się szybciej. O kurde, koleś ma dwa. A Kimbo pistolet.
Ale to jest tak naprawdę w rzeczywistości bzdura.
Wiem, mówił ten koleś na Grampelnie.
Tak, ale to już słyszałem nie tylko od niego.
Ale on mówił o tym, on mówił o karabinach, tak?
Ja wiem, ale nie no, Akimbo, wiesz, Akimbo pistolety, no Akimbo karabiny, no to już lekka przesada.
A pistolety, no nie, on mówił o karabinach, że sobie karabinami potem. Wiesz, pistoletem się da strzelać jedną ręką, to czemu by się miało dwoma nie dać strzelać? Tylko w sumie co, jaki to ma sens?
Znaczy, wiesz, znaczy nie, chodzi mi o to, że chodzi mi, chodzi mi, wiesz, że jak masz, jak masz dwie bronie, no to nie masz za bardzo jak celować.
Jak i tak jedną kula zabija, nie?
I po prostu to jest, jak masz, nie wiem, dwa pistolety, no to wtedy to jest takie trochę marnotrawstwo e, teoretycznie amunicji.
Albo ewentualnie jaki też sposób gościu pokazywał, który widziałem, to można na przykład z jednej broni raz strzelasz, a z drugiej e, też raz strzelasz, celując raz jednej, raz z drugiej.
Aha, no żeby mieć więcej niby tego, tak?
Tak, ale ogólnie wojskowi mówią, że oni w ogóle tego, wiesz, nie, nie używają, że jest to po prostu trochę bez sensu. I w sumie myślę, że mają rację, bo to faktycznie jest lekko bezsensowne.
Aj kurde, i od razu mnie zabił typo. Mm, dałem się ten.
Ja też w ogóle nie mam, nie mam dobrej pasy.
Gdzie ty jesteś?
Ja tutaj się kampię przy wyjściu. Czekam na jakiegoś cyraka, który chciałby wyjść.
To ja da tego y, Dumpaka. Dumpak Mak.
Ło, Mołotow.
Mołotow poszedł. On dobrze zabija, taki Mołotow.
Nie wiem, szczerze mówiąc, to jest nowa rzecz zupełnie.
Ty pestkujesz czy strzelasz? A on widzę, że on seriami trochę strzela, tak po trzy strzały gdzieś z tego kałacha.
Tak, tak, bo, bo akurat tak się powinno strzelać.
A ja każdego pestkuję jeden strzał, się staram. Ale to chyba nie jest najlepsze, bo strasznie mało strzałów wtedy oddaję i ci kolesi nawet jak w nich całkiem celuję, wiesz, trafiam w nich, to, to nie chcą umrzeć.
Nie, wiesz co, na, na bliski dystans to full auto ma duży sens, aczkolwiek na daleki to tak jak strzelasz, to taka, wiesz, seria krótka jest najlepsza.
Tak, ale ten koleś skacze, wiesz, on nawet ska- w locie strzela po trzy strzały.
Ha!
Ło. Widziałeś to?
O nie, kompletnie mi nie idzie.
Ale padają nasi, jak muchy. Jeden nam został, no i padły. Oj, oj, oj. Jazda nowa.
Dobra, co by sobie tu kupić tym razem? Ale nie, nie jesteśmy w ogóle na karabiny? No nie. M P siedem. P dziewięćdziesiąt.
Chciałbym mieć możliwość zobaczenia całej... O kurde.
Chciałbyśmy możliwość zobaczenia?
Całej mapy.
Teraz przynajmniej fajnie jest w tej becie, bo masz, wcześniej pamiętam, mówili, yy, chyba był dostęp tylko do jednej mapy naraz, a teraz właśnie można sobie pograć w kilka map tak po prostu. O, proszę, może mój pierwszy kill?
Kurde, no znów mnie zabił. A, nie, nie idzie mi w ogóle. Za dobrzy oni są, wiesz.
No, w końcu mój pierwszy kill.
To są ten, jak to się mówi, ogarniacze to są.
Pro.
Pro gracze. Siedzą na... Jak ktoś siedzi na jakimś polskim serwerze, to już wiadomo, że wiesz, dobrze gra.
Nie, muszę ci powiedzieć, że Polacy naprawdę w C S A wyjątkowo dobrze grają.
No, i chyba się nadzialiśmy na takich.
Uwiel-, uwielbiałem, kurczę, oglądać te różne klanowe potyczki.
Znaczy wiesz, mnie najba- ja najbardziej w ogóle, praktycznie nie czuję w ogóle, w którym momencie ja trafiam w typa, a w którym strzelam po ścianie obok. Nie, nie, jakoś... Nie, nie bardzo zdaję sobie z tego sprawę, wiesz, ani się celownik nie porusza, ani nic. Ci kolesie też nie chcą za bardzo.
Nie masz hitmarkerów.
No, oni nie chcą za bardzo też umrzeć. Wiesz, strzelasz do nich, a oni nie umierają.
Proszę, nawet skoczy kogo to... A nie, chyba nie wiem, co, nie wiem, co ta ikonka oznacza.
Ten się wycofuje, wycofuje się do ofisa.
Ja szukam jakiegoś ko-, O, ładnie, w końcu wygraliśmy.
O, wygraliśmy.
I w końcu jakiegoś ubiłem. Nawet dwóch gości, tak.
Tak?
No nie strzelaj we mnie.
Ja powiem ci, że nie wiem, ilu ubiłem. Kogoś tam ubiłem, ale nie za dużo chyba.
Jakbym wiedział, który karabin jest fajny, to bym sobie takiego... Wiesz, takiego bym sobie kupował, ale...
Każdy, każdy ma, wiesz, swoje zady i walety. Jakby, jakby, że tak sobie powiem. W każdym razie, no, najpopularniejszym na pewno jest Kałasznikow albo M cztery. To są bronie, z którymi raczej, wiesz, warto się trzymać. O tych nowych broniach ciężko mi cokolwiek nowego powiedzieć, bo z nimi nie mam tyle doświadczenia. Aczkolwiek M cztery i Kałasz to taka, wiesz, podstawa Counter Strike'a.
O kurde, ale typo dostał.
Sig jest teoretycznie mocniejszy, ale na przykład Sigiem jak strzelasz z, z trybu zoomowanego, to on ci strzela wolniej.
No właśnie, no ja tego Siga miałem wcześniej, kupiłem sobie, myślałem, że będzie spoko pro. Flashbang poszedł.
A jednak, nie? Ale mnie zdjął ze snajperki. Ładnie.
Kolejny flash. Nie wiem, gdzie jesteś.
Ginąłem aktualnie. Właśnie na ciebie patrzę w tej chwili.
Ammo zostaje, jak przeładowuje, czy się ciągle kasuje?
Zostaje, zostaje.
O kurde, wróci się tu zaraz, wiem, wiem.
Przeszedł. Y, idź, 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 idź tam do środka. Nie tędy, nie tędy. Idź, idź w lewo. Trzeba było iść w lewo.
Hmm. No ale jak w lewo, jak on już był za rogiem, czekał na mnie tylko.
No bo zobacz teraz na czaję, oni tam będą teraz wchodzić.
No patrzę na czaję, ale dostał. Dumpak Mak.
Właśnie, on... <laughs> To fajny nick też.
Wiesz, boli mnie, boli mnie po, po prostu zero, kompletnie mapy, nawet już któryś teraz już, nie wiem, piąty, szósty, siódmy raz gramy i nie za bardzo czaję w ogóle gdzie, gdzie co jest, nie? Nie umiem sobie tego wyobrazić. Chciałbym pograć.
Nie grałeś w takim razie chyba dużo w ogóle w C S a, nie? Swojego czasu.
Nie, znaczy wiesz, grałem w tą mapę, grałem w C S S-a i dobrze, wiesz, wiedziałem co gdzie jest, ale teraz kompletnie już nie pamiętam, kurde, to było, wiesz, ja nie wiem, kiedy C S S wyszedł.
Dawno nie grałeś, co?
Pięć lat temu, sześć? Przecież to dawno było.
Eee, czekaj, C? Counter-Strike Source dwa tysiące szósty chyba?
No, no to to było sześć lat temu, to co ja mogę pamiętać z tego?
No wiesz, ja też miałem kiedyś taką fazę, że w sumie Counter-Strike był pierwszą grą, tak jak mówiłem, którą ja naprawdę, wiesz, yy, na, grałem w multi i cisnąłem, cisnąłem, cisnąłem dużo tego C S S, ale po prostu już ile można grać w takiego Counter-Strike'a, kiedy się grało w niego w po kafejkach ze swoich czasów, kiedy potem się go miało na kompie, wiesz, i to była pierwsza gra, którą się tak męczyło.
No. Wiesz co, ja grałem w kafejkach? Kurde, ruszcie się tylko lesie. Ja grałem w kafejce, to ja grałem w tego. Mm.
No.
W Quake'a.
A, to też był klasyk, oczywiście, że tak. Ale ja zawsze jednak wolałem Counter-Strike'a, jakby nie patrzeć.
Właśnie koleś przebiegł przede mną.
Counter-Strike to było to, co mnie w ogóle wciągnęło w gaming. Chociaż może nie, może PlayStation jeden to co mnie wciągnął.
No nie, i mnie w plecy zabił. Powiem ci, że porażka to jest. Ja po prostu nie, kompletnie nie czaję, skąd oni mogą wybiec na tej mapie.
Ale ktoś tam sypie,
Bo,
ktoś tam tak sypał z karabinu.
wiesz, ja wychodzę gdzieś na jakiś plac i nagle zostaję w plecy, a myślałem, że tam nasi są na przykład.
To już wolałem ten poprzedni tryb, przynajmniej był mniejszy, mniejsza mapa była i wiedziałem, co się dzieje. A tu, kurde, no chciałbym mapę zobaczyć.
Boję się w ogóle.
Jest szansa mapę zobaczyć całą.
Wiesz co, jak jest, jak, jak jest serwer, który udostępnia...
No jak zaczynam grę, ale nie chcę zaczynać gry.
Nie, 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 chodzi mi o to, że jak jest serwer, który ci udostępnia dowolne rozglądanie się, to wtedy możesz sobie po prostu latać i rozglądać się, jak tam ci się podoba, aczkolwiek mało serwerów ostatnio na to pozwala. Bo mnóstwo ludzi jednak tak jak my, wiesz, siedzi sobie czy to na Mumblu, czy to na TeamSpeaku i jak na przykład, nie wiem, widzisz przeciwników, czy...
No tak, ale to jest open server i co, to ktoś będzie oszukiwał? To...
Niektórzy ludzie, wiesz co, dużo czasami się trafiało takich trollów w, w tych Counter-Strike'ach, że wbijali sobie na serwer właśnie jakichś dwóch kolesi, siedził, siedzieli sobie na TeamSpeaku i nie wiem, patrzyli na właśnie Spect Cama i mówili, on jest tu, on jest tu, on jest tu i wtedy to im dawało strasznie dużą przewagę, także po prostu później zaczęli kasować.
Ten siedzi tu gdzieś w kiblu. No. A ten co robi? Na śmierć się za... Aha, on tu siedzi w tym ofisie. Zaraz się na śmierć zanudzimy przez niego. Będzie siedział, kurde, na automacie. A i tak zginął.
A, ajajaj.
Co za koleś. Celuje jak ja.
Już miałem nadzieję, już miałem nadzieję, że go z tego Digla zdejmie.
<laughs> To jest teraz, będziemy terrorystami czy coś?
Nie wiem, chyba aż koniec rundy w takim razie. Tak mi się zdaje.
I co, będzie nowa mapa?
Tak, powinien.
Nie.
Nie, a proszę. Grasz w drużynie antyterrorystów. Jesteś w antyterrorysta?
Mam tylko pistolet. No jestem. I co, idę?
A, nowa runda, dobra.
Aha, dobra.
Sprawdźmy sobie te dwie beretty. Jak to wygląda.
Idź kolesie, idź typio przodem, bo ja się nie znam na tej mapie.
Czyli wziąłem teraz konfigurację, którą mówiłem wcześniej, że jest bez sensu. Czyli dwie beretty. I zobaczymy, jak bardzo jest bez sensu.
Tak. O kurde. Wpadłem pod ostrzał, wiesz? Bo kompletnie nie ten, nie strzaiłem, gdzieś mapa idzie. No jak pech to pech. O, zabili ich, super.
Ach. Misio z lasu.
Kurde, po swoich postrzelałem, mam nadzieję, że nie zabiłem nikogo.
Grałeś może kiedyś na przykład w Counter-Strike w takie mapy, w Counter-Strike'u Source w takie mapy typu Surf?
A, i zabili mnie. Nie.
Czy nie kojarzysz?
Co to są?
To były takie mapy, które w sumie były bardzo abstrakcyjne. One polegały na tym, że miałeś takie yy, bodajże takie rampy, trochę bym to nazwał takimi rampami.
Surfowałeś?
Tak, i się surfowało po nich, wiesz, wciskałeś na przykład, nie wiem, jak byłeś po, po, po prawej stronie, to wciskałeś klawisz D, żeby się, wiesz, przykleić do tego i tak mogłeś różne fajne akrobacje wtedy wykonywać, dolatywać do różnych miejsc.
To nie. To nie, nigdy w to nie grałem, nawet sobie nie potrafię tego wyobrazić.
No zobacz sobie gameplaye, to jest naprawdę dość ciekawe i grało się w to całkiem śmiesznie. I na przykład była taka kara, że jak spadłeś na przykład z tych ramp w ogóle gdzieś tam y, poza mapę, y, to cię wrzucało do więzienia, nie?
Mhm.
I wtedy, żeby cię wyrwać z tego więzienia, no to musiał przyjść jakiś, przyjść jakiś twój przyjaciel i ci pomóc, nie?
Oj, kurde, koleś mnie zabił.
No, strasznie fajny tryb.
No, dokładnie.
Swojego czasu dużo, dużo spędzałem na tym czasu. Poza tym różne miałeś bonusy, typu jak udało ci się wymasterować jakiś konkretny, konkretny, konkretną rampę i wbić w pewne trudno dostępne miejsce, to nie wiem, na przykład miałeś takie pomieszczenie, gdzie przez powiedzmy, nie wiem, tam trzydzieści sekund mogłeś wszystkich pozabijać, bo oni ciebie w ogóle nie widzieli, a ty ich tak.
No, poczekaj sekundę.
Dobra.